Silnik do poziomu karteru został zmontowany. Tak to wygląda. Obraca się zupełnie swobodnie. Mamy oczyszczone elementy skrzyni biegów i przekładni wstępnej. I postaram się dokonać tutaj weryfikacji. Przekaz może być niedoskonały, bo będę pokazywał jedną ręką, drugą trzymam komórkę. I zaczynamy. Drugi bieg. Kąt nachylenia skosów, tak jak widać. Stopnie nie będę mierzył, ale mniej więcej są. Kolor tego koła zębatego jest ciemniejszy od wszystkich. Może to wskazywać na to, że się grzało. Wodzik tego koła w dobrym stanie. Jedziemy dalej. Tryb przesuwny 1.3. Skos 1 w porządku, drugi w porządku. Wewnątrz okienka również. Teraz trzeci bieg. Mistrzostwo świata po przejechaniu ileś tam kilometrów to nie jest, ale do eksploatacji. Wodzik 1.3, czyli 0,10. Widzimy w dobrym stanie, normalnym, eksploatacyjnym. Lecimy dalej. 4.5. Pchły tu w porządku. Druga strona. Jest. Dobrze. 11 wodzik.
Dobrze. Wałek wodziku widzimy, że podkładka zabezpieczająca luźna. To może świadczyć o problemach związanych z przełączaniem biegów. Trzeba będzie to skręcić na klej. Będzie w porządku. Dobrze. Wałek zmiany biegów również. Skrzynię biegów mamy sprawdzoną. Tak to wygląda. 12 i 11. Dobrze. To do skręcenia. Lecimy dalej. Koło 68 zębów. Nie widzę ubytków na zębach koła zębatego. Jeśli chodzi o luz między kołem 68 zębów a zabierakiem, dopiero będzie można stwierdzić to na silniku. Widzimy żłobki czy wyrobienia po tarczach sprzęgła i tarczach metalowych, przekładkach jest widoczny. Wyrobienie zabieraka nieistotne tak naprawdę. Lecimy dalej. Obudowa łożyska wyciskowego. Widzimy, że w obydwu miejscach i tu, i tu wycięte. Trzeba będzie przestawić. I sobie wyciąć w jednym i drugim miejscu będzie chodziło. Chyba że zdecydujemy się na nowe koło, na nową obudowę. Wałek startera w porządku.
Odrzutnik oleju pęknięty, trzeba będzie wymienić na nowy. To by było na tyle. Sprzęgło. Sprzęgło oryginalne. Przerwa powyżej pół milimetra, w związku z tym nie ma potrzeby weryfikacji zbierania. Stożek również. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na wale. Ale sprzęgło ładnie siedziało, więc bez problemu. To łożysko, ono jest luźne po budowie, trzeba będzie je zamontować na klej. Teraz weryfikacja, analiza samych karterów i łożysk. Kartery, jak widać, oczyszczone. Patrzymy, czy nie ma w tym miejscu pęknięć. Nie ma. Tak samo tu nie widzimy pęknięć. Są to pęknięcia wskutek agresywnej jazdy. Czyli ten karter mamy w porządku. Numer dla właściciela. Dobrze. Drugi karter. Również wygląda to dobrze. Wszystkie gwinty całe. Jest to w porządku. Oznaczenie karterów dwójka. Dwójka, więc należy podejrzewać, że kartery są z jednego silnika. Łożyska 6306, cichobiegi tak zwane, czyli na koszyczku polamidowym, natomiast pozostałe na klasycznych koszyczkach. Wszystkie łożyska Firmy nie będę mówił. Uszczelniacze wału holenderskie. I tak to wygląda. Teraz przystępujemy do składania. Pierwszy etap składania. Podgrzewanie kartera, tym razem lewego. Temperatura widzimy około 80-70 stopni z wystarczającą temperaturą. W ciepłe kartery zostały osadzone łożyska zupełnie swobodnie. Teraz skrzynia. Mamy skrzynię osadzoną. Po osadzeniu skrzyni biegów teraz będziemy osadzać wał. Łożysko zostaje podgrzane wkładką. Zaraz będzie osadzany wał. Wkład, mam nadzieję, że podgrzał wewnętrzny element łożyska. No i jedną ręką próbujemy osadzić. Pięknie weszło. Mam nadzieję, że nie ma tutaj problemu. Karter lewy przygotowany do składania.
Drugi karter prawy. Bieżnie łożysk, wewnętrzne bieżnie łożysk również zostają podgrzewane. I za chwilę będziemy zamykać silnik. Mamy silnik scalony. Skręcony wał powinien się obracać swobodnie. O, i tak też jest. Widzimy, że wał chodzi leciutko, swobodnie. Gwarancja sukcesu. Po złożeniu silnika czas na montaż uszczelniacza. To jest taka specjalna tulejka montażowa. Teraz mamy uszczelniacz. Jedną ręką jest mi to zdecydowanie trudniej, ale może jakoś się udało. Ściągamy. Mamy pięknie równo zamontowany uszczelniacz. Prawa strona na razie została zrobiona. Teraz obrócimy silnik. No i teraz trzeba będzie zająć się lewą stroną. Uszczelniacz zamontowany, rygiel również. Koło 68 zębów zamontowane. Teraz zabierak. Widzimy, że łożysko zabieraka troszeczkę dostało temperatury. Wymienimy na łożysko nowe MZA. Zabierak. Minimalne luzy będą one słyszalne, ale nie wpływa to na pracę silnika. Wymiana łożyska dociskowego niemieckiego na japońskie. Mam nadzieję, że nie będzie problemu. Sprzęgło ma wymienione łożysko docisku.
Zabierak zdystansowany, podkładki sprężyste zamontowane. To przystępujemy do montażu sprzęgła. Sprzęgło mamy zamontowane, sprawdzone rozsprzęglanie. Ładnie to wszystko pracuje. Silnik do poziomu karteru został zmontowany. Tak to wygląda. Obraca się zupełnie swobodnie, bez żadnych oporów. Daje to gwarancję długowieczności. Tym bardziej, że mamy złote szpilki. Na tym etapie muszę pracę zakończyć. Na razie przynajmniej.